Witam Państwa. W tym filmie dowiecie się, że Unia Europejska już wprowadza w Polsce i w całej Europie zakaz płacenia gotówką. Ziszcza się mokry sen polityków, kiedy polityk będzie miał absolutną kontrolę i władzę nad życiem każdego obywatela, bo kontrolę i władzę będzie miał, jak będzie miał kontrolę nad pieniędzmi ludzi, a kontrolę będzie miał wtedy, kiedy będzie już tylko pieniądz cyfrowy. To nie są teorie, to są fakty, które właśnie się dzieją, które właśnie na naszych oczach się dokonują. Czyli politycy chcą pozbawić ludzi żywej gotówki, którą mogą oni płacić, gdzie jeszcze ona stanowi dla ludzi wolność. Bo co zrobisz z żywą gotówką? Gdzie ją wydasz? To jest decyzja każdej wolnej osoby. Natomiast cyfrowa gotówka, kiedy będzie już tylko taki typ płatności, będzie oznaczać tylko jedno, a mianowicie to, że kiedy będzie się nieposłusznym władzy, będzie się na przykład brało udział w jakimś proteście, może należało do jakiegoś ugrupowania, które nie podoba się władzy, to oni takim osobom zablokują dostęp do konta. I to nie jest teoria, to jest coś, co już miało miejsce i pokazało, jak działają politycy, choćby w Kanadzie, Australii, czy nawet w Anglii, już nie wspominając o krajach takich jak Chiny. Biznes Interia. Zakaz płacenia gotówką. Podali termin nowego obostrzenia. Proszę Państwa, tutaj trzeba zwrócić uwagę na słowo obostrzenia, bo ono jest trafne. Zauważyliście, że od czasów pewnego szału, który był międzynarodowy od dwa tysiące dziewiętnastego, który się rozpoczął, to przecież sami mogliście zwrócić uwagę, że idzie lawinowo. Ograniczenie praw obywateli następuje, powiedzmy sobie, lawinowo. Jedno po drugim praktycznie coraz mniejsze mają możliwości sami obywatele i coraz większe politycy. I sami obywatele po wielkim teście, czy da się im założyć kaganiec na mordę, że tak brzydko powiem, powiedzieli swoją biernością, tak, my będziemy chodzić w smyczy. I tylko coraz bardziej, choćby sami politycy Unii Europejskiej, ale i na forum światowe, którzy jeżdżą politycy, którzy tam pewnie dobrze mają smarowane i oliwione, co trzeba, podejmują takie decyzje, że trzeba ograniczyć prawa obywatelskie, swobody obywatelskie, wolność osobistą ludzi w imię wszechkontroli. No właśnie, pytanie kogo? Banku? Właścicieli banku? Rządów? Kogo? Nie wiemy kogo. W imię kogoś. Kto będzie miał pieczę nad dostępem do pieniędzy cyfrowych? Kto będzie miał łapę i guzik do możliwości blokowania lub udostępniania pieniędzy cyfrowych? Uwaga! Wchodzi teraz takie prawo, że jeżeli nasza transakcja będzie dotyczyła jakiejś kwoty, będziecie musieli okazać dowód swój osobisty, żeby dane z waszego dowodu były spisane. Do tego doprowadzili ludzie, stale głosując na takich komunistów, którzy cały czas ograniczają prawa i swobody obywatelskie.
Czy w naszym kraju, czy dowolnym kraju europejskim. Proszę Państwa, o bankomatach nagram osobny film. W ogóle pomysłów na osobne filmy mam dużo, obnażających rzeczywistość, ale o bankomatach warto nagrać film. Co się dzieje, tylko Wam wspomnę. Znikają bankomaty z przestrzeni publicznej. Nie wiem, czy Wy zauważyliście to. Mówi się ludziom, że nie płatność gotówką równoległa będzie cyfrową, będzie równoległa z taką żywą gotówką, że te pieniądze to będą takie i owakie, tylko jak zauważacie, że co trochę coraz mniejsze są limity, gdzie możecie płacić żywym pieniądzem, ale jednocześnie znikają bankomaty z przestrzeni publicznej. Co miesiąc jest coraz mniej choćby bankomatów w Polsce, ale i na świecie. Ale to nie wszystko. W bankomatach możecie wybierać coraz mniej gotówki. Być może wasz bank jeszcze nie wprowadził takich limitów, ale większość banków już wprowadziła, że coraz mniej gotówki możecie wybierać z bankomatu. O ile kiedyś było parę tysięcy dla każdego normalnie, to teraz w niektórych bankomatach możecie osiemset złotych wybrać. Uwaga! I to nie, że za jedną transzę, tylko już wprowadzają takie rozwiązania, że możecie wybrać choćby te osiemset złotych dziennie, czyli więcej niż codziennie po osiemset nie będziecie mogli wybrać. Kroczek po kroczku, cegła po cegle i mamy wprowadzane systemowe niewolnictwo. I ludzie tego nie, chyba nie widzą, bo siedzą i dalej głosują na tych samych komunistów, którzy chcą do tego doprowadzić. Przecież to jest jak jakiś syndrom sztokholmski. Ludzie głosują na przestępców, którzy od lat likwidują ich prawa obywatelskie na rzecz praw nieograniczonych samych urzędników kosztem samego społeczeństwa. Zakaz płacenia gotówką powyżej dziesięć tysięcy euro został przyjęty przez Unię Europejską. Parlament Europejski przyjął pakiet ustaw, wedle których zakup od dziesięciu tysięcy euro będą musiały być przeprowadzone przy użyciu rachunku bankowego. Jednak płacąc trzy tysiące euro trzeba będzie podać dowód osobisty. Proszę Państwa, trzy tysiące euro i musicie już za chwilę podać, bo w dwa tysiące dwudziestym siódmym to wchodzi, musicie podać swój dowód osobisty, pokazać, kto ty jesteś i oni spiszą wasze dane, jeżeli taką małą kwotę, za jedyne trzy tysiące euro. Ale uwaga, mówimy, że to wejdzie do dwa tysiące dwudziestego siódmego. To teraz część pewnie ludzi, a to zanim to wejdzie, to jeszcze się odprężą. No to jest niesamowite, bo teraz w dwa tysiące dwudziestym piątym mówią na dwa tysiące dwudziesty siódmy, jaki będzie limit, ale przecież w dwa tysiące dwudziestym szóstym albo jeszcze w tym roku, bo ten rok niedawno się zaczął, zmienią ten limit znowu na z trzech tysięcy euro na dwa tysiące, a może tysiąc pięćset, a może tysiąc euro. No bo tak oni robią. Ludzie teraz się oprą o tym, że to będzie za dwa lata i się rozprężą, a oni jeszcze ten limit sobie utną, choćby w międzyczasie, lub wprowadzą inne równoległe ograniczenia swobód obywatelskich. Ale posłuchajcie tego zdania. Ograniczenia w płatnościach gotówką uściślone. Unia Europejska zgodziła się na nowy zakaz. No i teraz bęk.
Chwila, Unia Europejska zgodziła się na nowy zakaz, to kto tam rządzi? To Unia Europejska to nie są jacyś europarlamentarzyści, to nie oni decydują, jak mają wyglądać prawo, tylko ktoś daje im, no bo tak z tego choćby zdania wynika, prawda, że dostali jakiś projekt i oni zdecydowali się, zgodzili na nowy zakaz. Unia Europejska zgodziła się na nowy zakaz. To znaczy, że ktoś mnie pyta, słuchaj, chcesz to? Ja mu mówię tak lub nie, zgadzam się lub nie. Czyli Unia Europejska sama w sobie nie decydowała w tym, tak by wynikało z tego tekstu, tylko ona się zgodziła na propozycję czyją? Kogo propozycję? Strach o takie rzeczy pytać. Kluczowa kwota będzie do dziesięciu tysięcy euro. Płatność gotówką powyżej takiej kwoty będzie zakazana. Uwaga, nie, że będzie utrudniona czy coś, tylko będzie zakazana. czterdzieści tysięcy, tam około, złotych będzie powyżej płatność gotówką zakazana. Macie robić dobrze bankom swoimi pieniędzmi. Macie wszystko, co macie, swój majątek ładować w banki, które mają prowizję od waszych pieniędzy, które zarabiają na was pieniądze. Kto tworzy takie prawo, że owszem, tutaj trzeba to zaznaczyć, że kontrol, powiedzmy sobie, przepływów gotówki jest łatwiejsza w sposób cyfrowy, bo wtedy łapę może mieć na wszystkim urzędnik i wyczuwać, gdzie tam pieniądze idą, prawda? Tylko że znając życie, a szczególnie jeżeli historię znacie, to wiecie, że urzędnicy zawsze wykorzystują ją do prywaty, zawsze do prywatnych własnych celów, a politycy zawsze wszystko uważają, że cel państwowy to jest ich prywatny cel, ich prywatna kieszeń. Więc tak naprawdę prawo powstaje, można by odnieść wrażenie, że z lobby bankowego, bo to wszystko robi dobrze bankom. No kto na tym zyskuje, proszę Państwa, że nie ma gotówki takiej żywej, tylko wszystko jest w banku. Kto może być głównym tego beneficjentem? Pomyślmy, że wszystkie pieniądze, które ma każdy z nas, będą w banku. Kto może być głównym beneficjentem? Hmm. Trzeba by się głębiej zastanowić nad tym, prawda? Czyje to może być lobby, że takie rzeczy chcą wprowadzać? No czyje? Szczególnie jak jeszcze pomyślimy o tym, że większość banków, a można powiedzieć, że prawie wszystkie, należą do tej samej grupy bankowej, czyli należą do ludzi tych samych. Nieważne, do jakiego banku idziecie z grubsza, one będą należały do jednych z dwóch w zasadzie korporacji. Bardzo ciekawe, prawda? I posłuchajcie tego. Tak jak kawał rysunkowy mówi o nowych ograniczeniach swobód obywatelskich, czyli czy chcecie opakować ograniczenia w opakowanie przeciwdziałaniu wykrzywienia dzieci czy terroryzmowi. To tak samo tutaj Unia Europejska nowym zakazem chce ograniczyć pranie pieniędzy i finansowanie terroryzmu.
Zakaz płacenia gotówką będzie obowiązywał od dziesięciu tysięcy euro, czyli około czterdziestu dwóch tysięcy złotych. Wiemy, że polityków co trochę łapią na defraudacji. Wiemy, że polityków co trochę łapią na korupcji. I nie tylko w Polsce. Polska ma ogromny problem z defraudacją i korupcją. Ma trochę mniejszy niż Ukraina, ale ma jeden z największych w Unii Europejskiej całych. Limit płatności gotówką wyniesie dziesięć tysięcy euro i równowartości tej kwoty w każdej walucie obowiązującej w Unii Europejskiej. To jest bardzo ważne. Czyli każdy kraj musi mieć taki sam limit co do waluty na tym samym poziomie. Bez znaczenia, jaki kraj chodzi i czy on ma inną własną walutę, a nie euro. Czyli Polski to też dotyczy, ale zaraz się dowiemy czegoś bardzo ciekawego. Każdy z tych krajów może ją dowolnie modyfikować tą cenę do dołu, czyli dziesięć tysięcy to jest górna granica, ale może wprowadzić i pięćset euro, jak będzie miał gest. Natomiast transakcje gotówkowe w przedziale, uwaga, od trzech do dziesięciu tysięcy euro będą musiały być, jeżeli nie będą cyfrowo wykonane, będą musiały być wykonane za okazaniem dowodu osobistego. To będziecie musieli okazać dowód osobisty, gdzie wasze dane będą już spisane. Oznacza to, że niedługo nic nie będziecie mogli kupić anonimowo, bo dwanaście tysięcy złotych, to sami Państwo przyznają, to jest bardzo niewiele. Ale teraz mam dla Was najlepszy tekst, który pokazuje, że Polska zarządzana jest przez przestępców. Dobrze, możecie mówić nie, że nie przestępców, ale zarządzana jest przez zorganizowane grupy działające na szkodę narodu polskiego. A mianowicie w Polsce już obowiązuje zakaz płacenia gotówką powyżej piętnastu tysięcy złotych. Bęk. Proszę Państwa, co to oznacza? Że Polska, zanim weszło teraz to prawo, które ma zamiar wejść dopiero w dwa tysiące dwudziestym siódmym, to Polska już chętnie na rzecz bardzo grzecznego usposobienia do Unii Europejskiej już wprowadziła zawczasu limit. I nie dzisiaj, już dużo wcześniej wprowadziła piętnaście tysięcy złotych. Powyżej musisz robić transakcję już cyfrową. Nie możesz płacić powyżej piętnastu tysięcy złotych. To już u nas jest. U nas już jest dużo większa restrykcja niż wymagały tego Unia Europejska. I w każdej dziedzinie, absolutnie każdej dziedzinie, gdzie prawo unijne jest przenoszone na polski grunt, ono jest dużo bardziej restrykcyjne niż prawo wymagające przez Unię Europejską. Dlatego w tym kraju nie rozwija się ani polska gospodarka, ani polski biznes, ani nic. To nie Unia, jak wiele ludzi pisze, Polexit. Oczywiście Unia jest szkodliwa ze swoim E P L-em szczególnie i swoimi zielonymi wymysłami i tym, że tam prawie lub większość pewnie ludzi jest skorumpowana w jej strukturach. Bo tak zawsze będzie, bo to są politycy i tam zawsze będzie korupcja. Tym się nigdy nie rozwiąże i nie pchnie świata do przodu, dopóki będzie on opierał się na tych samych zgniłych zasadach, czyli wszechwładzy politykom. Politykom bez kontroli obywateli, których polityków można odwołać z marszu. Nie podobają się obywatelom dany polityk od razu, z dnia na dzień on przestaje być politykiem. Traci wszystko, do widzenia mu się mówi. Dopóki to się nie zmieni, to się nigdy nic nie zmieni. Ale uwaga, na polski grunt jakakolwiek jest przenoszona procedura, ustawy, prawo unijne, one nie jest przenoszone jako inkorporacja tego tekstu jeden do jednego z Unii. Ono jest przenoszone w całości, plus, bardzo że brzydko powiem, dosrane jest od polskich zbrodniarzy w rządzie jeszcze głębsze restrykcje niż dla wszystkich innych krajów. Widzicie? Stąd się to bierze, że w Polsce nie rozwijają się firmy. Nic się nie rozwija, że tu jest taki zaścianek, że wszystko jest zachodnie. Dlaczego? Bo to prawo sprzyja tylko Zachodowi i nie mówię tu o prawie unijnym, tylko o tym, że polscy politycy dosrywają do tych ustaw jeszcze większe zawsze restrykcje niż dla każdy inny naród w tej samej Unii Europejskiej. Nie musimy mówić o tych samych płatnościach gotówkowych, choćby spójrzcie na srebro, jakbyście chcieli kupywać. Polacy, mimo że wydobywają go jedni z najwięcej w całej Europie, są liderami, to mają najdrożej też ten surowiec. Jak to jest możliwe? Że lider w Europie ma najdrożej u siebie, a taniej sprzedaje za granicę? No bo Polaków można traktować jak bydło. Tylko że ich nie traktuje jak bydło tam gdzieś za granicą jakiś rząd. Tylko polski urzędnik, polski polityk, który w tym kraju sprawuje funkcję, to oni traktują ten naród jak bydło, bo bydło pozwala im się tak traktować. Że tak ujmę to w słowach. No i słuchajcie, kontrole płatności gotówkowych powyżej trzech tysięcy euro będą obowiązywać w wybranych transakcjach. Chodzi o transakcje realizowane z udziałem określonych podmiotów, między innymi instytucje finansowe, agencje nieruchomości, banki, podmioty zarządzające aktywami, kasyna, handlowcy, sprzedawcy towarów luksusowych, czyli można powiedzieć z grubsza prawie wszyscy, gdzie jakieś większe pieniądze się obracają. A także będzie dotyczyło to kryptowalut, czyli nie uciekniecie w kryptowalutę przed tymi zmianami. Co więcej, prawo obliguje osoby, które przyjmują należności te pieniężne, do weryfikacji, czyli nie tylko dowód będziecie okazywali osobie, u której kupujecie to. Ona będzie miała obowiązek weryfikacji waszych danych, czy one są prawdziwe, w jaki sposób ona zweryfikuje, czy dowód nie jest podrobiony, czy takie dane są prawdziwe. Na razie ja tego jeszcze nie wiem. Ale posłuchajcie tego.
Bo mówimy o trzech tysięcy euro, a tutaj giełdy oraz operatorzy portfeli będą mieli obowiązek sprawdzać klientów i weryfikować udzielane przez nich informacje. Takie obostrzenie będzie wymagane już, już przy transakcji od tysiąca euro. Czyli widzicie? Oni już zrobili sobie furtkę. Tutaj było trzy tysiące euro, tam było dziesięć tysięcy euro, a tu już mamy tysiąc euro. Potem te dziesięć tysięcy euro sami już zamieni w tysiąc euro, już mamy pozamiatane. Proszę Państwa, sumując to wszystko, czego dowiedzieliśmy się z tej treści, wiemy jedno. Idzie, nadchodzi dużymi krokami. Nie tylko wszechkontrola urzędnika nad życiem obywateli. Nadchodzi coś, co można nazwać w pewnym słowie cyfrowym niewolnictwem. Dlatego, że jeżeli zablokują Państwu dostęp do gotówki, wyobraźcie sobie dzisiaj, i że nie macie żadnej gotówki już takiej prawdziwej i nie możecie nic kupić nigdzie za żywą gotówkę, to na co będziecie skazani? Na co byli skazani ludzie choćby w Kanadzie, w Australii, kiedy zablokowano im dostęp do gotówki? No właśnie. I tak samo będą wszyscy ludzie nieposłuszni. Potem wprowadzą takie systemy, które już wprowadzają w Anglii, oczywiście testowo dla dobra obywateli, czyli wszechkamer, wszędzie kamery są, czy jak w Chinach, jak się nie uśmiechniesz do automatu odpowiednio, będziesz miał twarz skwaszoną, to nie wejdziesz nawet do metra, bo cię tam nie wpuszczą. Kiedy sprzeciwiałeś się władzy i mają twoją twarz, bo będą mieli przecież, to cię nigdzie nie wpuszczą. Wszędzie będzie bramka dla ciebie zablokowana i nigdzie nie poruszysz się, nikt ci nie pomoże. I do tego oni dążą, bo zawsze politycy dążą do jednego, do władzy i olbrzymich majątków kosztem tych owiec, które zawsze na nich głosują. Rozwiązanie jest bardzo proste. Nie polexit. Wybrać zupełnie innych polityków, którzy się temu sprzeciwiają, którzy nie chcą mieć zupełnie nic do czynienia z takimi rozwiązaniami, którzy takim rozwiązaniom powiedzą nie. Czyli trzeba głosować na ludzi zupełnie niepowiązanych z tym systemem, którzy zawsze sprzeciwiali się takim rzeczom. Głosując na te same ugrupowania, na które Polacy głosują od dziesiątek lat, te ugrupowania, które jeszcze gorsze restrykcje wprowadzają w Polsce względem tych, które sama wymagała Unia. To jest jak głosowanie na własnego oprawcę, bo inaczej nie można tego nazwać. Dlatego na każdych wyborach miejcie to na uwadze, na kogo głosujecie. Nie popełniajcie tych samych błędów, gdzie, gdzie Polacy popełniają błędy od dziesiątek lat. I pamiętajcie, system, który mamy w Polsce, trzeba zmienić, bo ten system nie działa i nigdy nie będzie działał, bo w Polsce demokracji nigdy nie było i nigdy nie będzie. Dopóki ludzie, czyli sami obywatele, nie będą mogli odwołać polityka w każdej chwili. W każdej chwili, kiedy są z niego niezadowoleni. Z mojej strony to wszystko. Do zobaczenia w następnych filmach.